Anna Czerwińska, najsłynniejsza polska alpinistka, nie trzeba przedstawiać. Spotkaliśmy ją dzień przed wyprawą, jutro wylot. Niech pani nam coś powie o tej wyprawie.
No co ja mogę powiedzieć? Yy, wyprawa jest na dwie góry, czyli na Broad Peak i K dwa. To są góry leżące w pobliżu. No i w związku z tym, ze względów i oszczędnościowych, i takich logistycznych, postanowiliśmy yy, zrobić jedną bazę na, na dwie góry. Czyli najpierw yy, zaczniemy od Broad Peaku, który jest niższy, dużo niższy, yy, osiem tysięcy czterdzieści siedem metra. Ja już tę górę znam, z tym, że nie dotarłam wtedy na główny wierzchołek, czyli jakby widzę cel ponownie tam spróbować. No a po aklimatyzacji na Broad Peaku, no z, już z bazy wysuniętej, czyli nie przenosząc bazy, spróbujemy w miarę szybko wejść na K dwa. Mówię w miarę szybko, bo to wszystko zależy, a to, tam to ma, K dwa jest oczywiście osiem tysięcy sześćset jedenaście, czyli jest to zasadnicza różnica. Powiedziałabym zasadnicza. Jeden obóz więcej, no i już takie naprawdę ocieranie się o, o najwyższe, bo to jest drugi co do wysokości szczyt na, na świecie. No i mamy optymistycznie nadzieję, że nam się powiedzie.
No właśnie, co się czuje dzień przed wyprawą?
Zamęt w głowie i takie zmęczenie, że człowiek by się schował w mysią dziurę, naprawdę, żeby już nie myśleć, co go jeszcze czeka. To jest po prostu niewyobrażalne, że zawsze wszystko się zawala w ostatniej chwili. Teraz dowiedzieliśmy się na przykład, że nie będziemy mieli telefonu satelitarnego. Ja się za chwilę coś innego mogę jeszcze dowiedzieć. I po prostu jak człowiek, człowiek wyjedzie, o ile nie dostanie wcześniej zawału. No ale myślę, że nasze górskie serca to zniosą. Kolejny raz.
Jak nie dostanie w Warszawie, to już chyba tam nic nie grozi w Himalajach.
Nie, nie, no nie. Zawału może w Himalajach to no akurat zawał może nie grozi. Tam nam będą grozić już takie normalne górskie niebezpieczeństwa, czyli śnieżyce, wichury, lawiny, załamania pogody, trudności skalne, które są duże, no, konieczność ubezpieczania terenu, jak coś źle zrobimy, to potem, no, to potem się to na nas zemści, więc to są już tak, ale to, to już jest nasz fach. Natomiast tu jesteśmy zależni od tysiąca ludzi, od sponsorów poczynając, a, a na różnych y, ludziach, którzy nam chcą pomagać, a nie zawsze im to wychodzi. No, jesteśmy od nich zależni, prawda? Nie od siebie tylko. I to jest właśnie najgorsze, ta niepewność do ostatka. Póki człowiek nie usiądzie w samolocie, nie zapnie tego pasa i samolot naprawdę się nie oderwie od ziemi, to ja nie wiem, czy wyjadę. Ale jak już będziemy lecieć, to już raczej powinno być dobrze.
No, w górach już wszystko będzie od was zależeć. Jak to jest? Czy mówi się, że alpinista musi być trochę egoistą? Że, że musi mieć pragnienia wejścia na szczyt wbrew wszystkiemu, co się dzieje dookoła?
No ja tak wcale nie uważam. Ja tak wcale nie uważam. Mówi się niby, że to są niepotrzebne zwycięstwa i tak naprawdę przez nasze wejścia na szczyt góry, znaczy świat nie jest lepszy. Ale bym też powiedziała, że nie jest gorszy. Przynajmniej. Przynajmniej nie robimy szkody tym wchodzeniem na góry, bo ich nie niszczymy. To jest pierwsza rzecz. A po drugie, ja wiem, tylu ludzi naprawdę, mamy tylu fanów, tylu ludzi się tym emocjonuje.
To są takie dobre wzorce dla młodzieży. Tylko trzeba im to pokazać w odpowiedni sposób. Ja się bardzo staram na swoich prelekcjach, bo mam masę spotkań, przeważnie właśnie z, z ludźmi dużo młodszymi yy, i widzę, że no, mam takie wrażenie, że przynajmniej z każdej prelekcji przynajmniej jeden człowiek wyjdzie i powie sobie, Holender, ja też bym tak chciał, na przykład. I to już dla mnie jest sukces, prawda, że jednak coś w tych ludziach zostaje. No bo rzeczywiście, no może świat nie jest lepszy, no ale, ale są to wspaniałe rzeczy i właśnie to są takie rzeczy, które wzbogacają jednak ludzkość jako taką. Może akurat nie o moje wejście na K dwa, ale w ogóle o zdobywanie wysokich gór. Ja mam szansę być dziewiątą kobietą na szczycie K dwa. Na Everestie byłam sześćdziesiąta, no ale jest zasadnicza różnica między Everestem a K dwa i w trudnościach, i w ilości ludzi, którzy atakują.
No właśnie, co jest w tej górze, że ona tak rozpala namiętności himalaistów?
No, no bo jest...
Był film, prawda, była niedawno zimowa wyprawa Krzysztofa Wieleckiego i nadal jest to ogromne pragnienie, żeby, zwłaszcza żeby zimą zdobyć, prawda, tym razem będzie letnia wyprawa, ale mimo wszystko niesamowicie działa na wyobraźnię ten szczyt.
No, szczyt jest tak, po pierwsze drugi co do wysokości, ale dużo trudniejszy, więc jakby y, kumulacja trudności jest po stronie K dwa. Jest to poważniejszy cel niż Everest, zwłaszcza teraz, że Everest został lekko zadeptany, krótko mówiąc, tak. Już tam tyle jest wypraw i tyle tych szerpów pracuje i tyle zespołów tam wchodzi, że no to już jest po prostu troszkę taka, powiedzmy, no nie turystyka, ale
Złośliwi mówią, że wozi się windą teraz.
no nie, nie, to jeszcze nie prędko.
Jednak nie, tak? Jednak jest.
Nie, jeszcze nie prędko. Ale K dwa w ogóle na, w porównaniu z Everestem K dwa właściwie się w ogóle nie zmieniło od czasu pierwszych zdobywców. No może wisi trochę starych lin poręczowych, ale i takie trzeba zakładać za każdym razem nowe, bo te są pocięte przez kamienie, niepewne, nie można na tym. Tylko widać ewentualnie, którędy poprzednicy wchodzili. Są też różne ciągi tych lin, bo w zależności od roku, od śniegu, od poziomu śniegu czy lodu się wybiera różne tam warianty. No ale powiedzmy, wiemy, gdzie mamy iść. Nie, nie musimy macać jakby wszystkiego od nowa, ale to jest jedyne, co się zmieniło. Góra jest jaka była. A Everest się niesamowicie ułatwił. Ułatwił się dzięki pracy no, tabunów, dosłownie tabunów, jakichś szerpów, przewodników, tragarzy wysokościowych. To się stało naprawdę już taką no, polem, takim poligonem dostępnym prawie dla wszystkich. A K dwa nie. Ono miało w zeszłym roku, nie wiem, cztery wejścia. A Everest miał pięćset ludzi na szczycie. No to jest jedna zasadnicza różnica. Moje Makalu miało tam jedenaście osób na szczycie. Nie, gdzie tam? jedenaście próbowało, a weszło sześć. O, no to są, to są takie ilości, prawda? A na ten Everest pięćset weszło. No, no to samo, samo z, tej, z tego zestawienia już widać, że, że są to góry trudniejsze.